Bolesław Augustis to jeden z autorów przywróconych polskiej fotografii w ostatnich latach. Odnalazł się dzięki szczęśliwemu zbiegowi okoliczności. W czerwcu dwa tysiące czwartego roku dwaj chłopcy, Rafał Gierasimiuk i Rafał Kądzior, zaglądają do opuszczonej szopy, w środku kredens, a w nim setki zwiniętych rolek. Z dziecięcej ciekawości zaczynają się nimi bawić, wynoszą na podwórko, nieopodal w garażu trwają próby zespołu zero osiemdziesiąt pięć. W przerwie na papierosa członkowie kapeli, czyli Sieńka, Jurek Osiennik i Boban, Bogusław Kasperuk, widzą negatywy na trawie, zabezpieczają rolki. Chwilę później Grzegorz Dąbrowski odbiera telefon. Od tej pory zaczął w wolnych chwilach opracowywać to niezwykłe archiwum. Tysiące klatek z lat tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć i tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. W większości typowe dla tamtego okresu i rzemieślników, fotografów, ulicówki. Na zdjęciach mieszkańcy miasta, którego już nie ma. Miejsca z przerwaną historią. Białystok przed drugą wojną światową liczył sto tysięcy mieszkańców, pięćdziesiąt procent stanowili Żydzi. Jak podaje profesor Adam Dobroński, liczba mieszkańców po zajęciu miasta przez Armię Czerwoną w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zmniejszyła się o blisko dwie trzecie w stosunku do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Kiedy przygotowywano pierwsze szacunki szkód wojennych, to okazało się, że budynki mieszkalne zniszczone są w pięćdziesięciu trzech procentach, gospodarcze w siedemdziesięciu dziewięciu procentach, a przemysłowe w osiemdziesięciu procentach. Straty w gmachach użyteczności publicznej sięgały pięćdziesięciu procent. Ale negatywy Bolesława Augustisa szczęśliwie ocalały. To, co przedstawiają, przywróciło pamięć i wznieciło tęsknotę za czymś minionym. Zdecydowaną większość zbioru stanowią ulicówki, proste, zwykłe zdjęcia. Jakby poszperać w rodzinnych albumach, pewnie okaże się, że każdy takie ma. Nieważne, że prawie wszystkie wykonane w jednym miejscu na ulicy Kilińskiego w Białymstoku. Nieważne, że przyglądamy się tysiącom nieznanych twarzy. Nieważne, że kadrem rządzi często przypadek. Elegancja i szyk to najczęstsze komentarze pod postami z kolejnymi fotografiami publikowanymi na facebookowym profilu albom kropka p l. Do tego jest jeszcze drugi plan. Pojawiają się tam osoby, na które Augustis klatki zmarnować nie chciał, bo się nie opłacało. Żebrzący inwalida bez nóg, okutane babcie, które z pewnością nie pojawiłyby się w zakładzie, aby odbitkę kupić, czy chłopcy sprzedający palmy w niedzielę wielkanocną. Na innych klatkach przemyka gdzieś na dalszym planie konkurencja z zawieszoną u szyi lejką. Czasem na rolkach jakby od niechcenia pojawiają się obrazki z miasta, fragmenty architektury, pejzaż miejski czy zamalowany szyld redakcji Unsere Leben, jednej z białostockich żydowskich gazet codziennych ukazujących się w języku jidysz. Z reporterskim zacięciem Augustis robił też zdjęcia z pierwszomajowych pochodów czy z procesji Bożego Ciała. Zresztą miejskim uroczystościom poświęcał dużo materiału fotograficznego i to bez różnicy, czy były to demonstracje lewackie czy endeckie.
Manifestujący bohaterowie odziani są w znoszone garnitury i suknie i zniszczone obuwie. Na tych zdjęciach już nie ma elegancji, są za to transparenty pracy i chleba Polakom, precz z faszyzmem, czy każdy robotnik czyta robotnika białostockiego. Konkret zapisu dławi poetyckość wyrazu. I jeszcze jedna bardzo istotna uwaga dla współczesnego odbiorcy, obarczonego bagażem historii. Nie sposób przyglądać się tym fotografiom i nie myśleć o tym, co zdarzyło się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Każda klatka uruchamia wyobraźnię, co się stało z bohaterami tych obrazów. Na tym polega też siła tych fotografii. Są nostalgiczne i pogodne, a jednocześnie wieje od nich wojenna groza. Z perspektywy czasu kolekcja wygląda na przemyślany i konsekwentnie realizowany projekt. Obiektywny portret społeczeństwa wielowarstwowego i wielopokoleniowego. Z pewnością wykonywany nie do końca przez Augustisa świadomie, ale czy to istotne? Najważniejsze, że szczęśliwie ocalony został przed zatraceniem.